Serdecznie witam na meczu UCD coś tam, Wisła Płock.
Dublin, Dublin.
Dublin, przepraszam. UCD Dublin. Przed nami bardzo ciekawe widowisko. Zobaczymy, jak dwie bardzo słabe drużyny z bardzo niskiej półki zagrają ze sobą. Dobrze, więc mecz się już zaczął. Składów nie znam, nie powiem, ale dobrze. Co się dzieje na boisku? Wolski ma piłkę. Ach, oddał piłkę. Kenny, <laughs> Kin.
A.
Kin dalej idzie. Kin z piłką. Kin strzela i bramka! Golazo! Kin strzelił bramkę. Nie wiem, kto to jest, ale bramkę strzelił piękną. Gol, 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 gol the UCD Dublin!
Ja się nie spodziewałem, że ja to trafię. Absolutnie. Ja to strzelałem na ślepo.
<laughs> Bramkarz Wisły Płock mógł się zachować dużo lepiej w tej sytuacji, więc bramka idzie na jego konto.
<coughs> Się zakrztusiłem.
Dara, Kin. Dobrze, Wisła Płock zaczyna od środka boiska. Nie wiem, kto gra, ale idzie śpiączka, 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 śpiączka. Ach, wybicie. Wybicie na out.
A.
Out dla drużyny gości.
Dobra,
Tomasik. Tomasik do Śpiączki. Śpiączka oddaje piłkę, ale mamy chyba rękę, więc zaczyna Gallagher. Behan.
pewno się Kara.
Nadal Behan. Ankara Behan. Uuu, brzydki faul.
Oj.
Myślę, że sędzia wyciągnie żółty kartonik.
Upomnienie.
Ach, tylko upomnienie dla zawodnika Wisły Płock. Czy to się teraz zobaczy? Wrzutka w pole karne. Wybicie. Śpiączka, proszę państwa, kreuje się na zawodnika meczu.
Jest śpiączka gra jak śpiączka.
Idzie, idzie, idzie Sekulski, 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 Sekulski. To według mnie jest czerwona kartka. Zatrzymanie obiecującej sytuacji bramkowej. Czy sędzia wyciągnie czerwony kartonik? Tak, dokładnie. Czerwona kartka dla Mikela Gallaghera. Ciekawe, czy ma coś wspólnego ze słynnym Gallagherem z Liverpoolu. Myślę, że nie. Dobrze. Wisła Płock sytuację ma na strzał bramki. Ach, tym strzałem mógł postraszyć gołębie w parku okolicznościowym.
Uuuu. Tym strzałem mógł postraszyć.
Tak, dokładnie. Dobrze. UCD Dublin zaczyna budowanie swojej akcji. Bar.
No.
Dzięki. Cześć. King, co? King, dobra, nieważne. Tomasik wybija piłkę do bohatera tego meczu, czyli dobrego. Dobrze. Bar.
To była chwila dla sponsora.
Nadal bar. <laughs> Bar.
Chwila Sponsora dzisiejszego spektaklu.
Mamy corner dla drużyny gości chyba.
Nie.
Nie? Tak, corner dla drużyny gospodarzy, przepraszam. Drużyna gospodarzy zrzuca piłkę w pole karne. I piłka do nikogo, ale <laughs> podobny rożny. Rożny wykonuje Bechan.
Piłka do nikogo.
Bechan rzuca w pole karne. Wybicie do Szwocha. Szwoch oddaje piłkę za nic. Higgins.
Zanik.
Higgins. Ankara Higgins. Higgins podaje piłkę do Bechana. Bechan. Wrzutka w pole karne. Nie.
Pięć razy piłka. Nie ma to? Nie ma.
Mamy rzut z autu dla drużyny gospodarzy. Wrzutka. Tragiczna wrzutka, tragiczna. Wybicie do Śpiączki. Śpiączka odzyskuje piłkę. Śpiączka. Dobrze. Śpiączka dalej idzie. Śpiączka.
Piątka to jedyny zawodnik.
Śpiączka. Ach, ale faul.
Jest, Wojbela, czyżby nie?
To musi być żółta kartka. Dokładnie.
To musi być listem.
Co zrobi drużyna gości?
Dobra.
Szymański. Szymański podaje piłkę. Ponownie Szymański. Szymański. Czy Szymański odda strzał? Nie. Z tej sytuacji można dać strzał. Szwoch. Ach, ale zły strzał Szwocha. I mamy, proszę państwa, kolejną żółtą kartkę dla drużyny gospodarzy. Nie mam pojęcia za co, ale myślę, że się należała. Dobrze. <laughs> Dobrze. Mamy atak drużyny UCD Dublin.
Strzela Bishop.
Idzie. Czy będzie strzelał? Nie strzela. Czy będzie bramka? Nie ma bramki, proszę państwa! Ale zmarnowana sytuacja. Gradecki. Gradecki podał do Szymańskiego. Szymański do Rzeźniczaka. Rzeźniczak. Rzeźniczak do Leśniaka. Leśniak. Rzeźniczak. Rzeźniczak. Znowu Leśniak. Co zrobi Leśniak? Poda do Tomasika. Nie! Fatalne podanie. Dobrze. Więc Higgins. Higgins.
Wyłącz tego Johna Boyda.
Higgins do Bara. Bar strzela i co za obrona bramkarza Wisły Płock.
What the...
Niemożliwe. Chyba dla niego jednak jest możliwe. Śpiączka, Śpiączka.
Panie sędzia, to jest sprzedany mecz. To jest sprzedany mecz.
Czy to jest rzut karny? Nie, to nie jest rzut karny. Tylko rzut wolny dla drużyny gospodarzy. Uderza Bechan. Co zrobi Bechan? Bechan strzela.
No i...
Bechan, co za strzał Bechana. Ale bramkarz Wisły Płock jest dzisiaj w niemożliwej formie i broni ten strzał. Chyba nauczył się bronić po pierwszym wpuszczonej bramce. Śpiączka. Śpiączka.
Jedyny zawodnik, który istnieje.
Śpiączka. <laughs> Śpiączka. Co za podanie Śpiączki do Sekulskiego. Sekulski. Sekulski głupio traci piłkę. Drużyna gospodarzy w ataku. Higgins. Kinsella, Bishop. Bishop. Bishop strzela. Co za obrona bramkarza Wisły Płock, który nie wiem jak się nazywa.
What a save. Jak
<laughs> Jakoś.
Jakoś, ale graliśmy znakomicie.
No, śpiączka. Śpiączka jest najlepszy. Faul na śpiączce? Nie. Sędzia pokazuje czysto. Gramy dalej.
Piątka jest najlepszym
<laughs> Higgins, Higgins, Higgins.
To tak, to jest najlepsze, bo to jest
Czy Higgins odda strzał? Oddaje. Co za bramka Higginsa. 2-0 dla drużyny gospodarzy. Kibice szaleją z radości na widok bramki ich ulubieńca Higginsa. To była 26. bramka Higginsa w karierze, więc oddajmy mu cześć, że jest takim dobrym zawodnikiem. <laughs> Minutą ciszy.
To czemu mi mówią ciszy? Że został zabity po tym golu. Nagle się okazuje, że ja gram w dziewiątce.
Dobrze, wracamy po parunastu sekundach ciszy dla zawodnika drużyny gospodarzy Wells. Wells oddaje strzał. Wells, co za obrona Gradeckiego. Gradecki to bramkarz Wisły Płock, który jest dzisiaj
On teraz otrzymał nazwisko, nie?
<laughs> w fantastycznej formie. Co za obrona! Wybicie z linii bramkowej przez obrońcę Wisły Płock. Wisła Płock wychodzi z kontrą. Wisła Płock. Śpiączka. <laughs> Śpiączka. Śpiączka traci głupio piłkę.
Piątka nigdy nie piłki.
Chyba przestaje, chyba skończyła mu się energia. Bechan atakuje. Bechan, nadal Bechan.
Beckham, Beckham, Beckham.
Czy to Bechan, czy Bechan? Nie wiem. Bar.
No.
O, Bishop strzela trzecią bramkę dla drużyny UCD Dublin. Wisła Płock wznawia z rzutu środkowego.
Karnego. Rzut środkowy, mój ulubiony.
<laughs> Już Wisła Płock traci. Zobaczmy sobie sytuację bramkową UCD Dublin. UCD Dublin straciło piłkę. Wybicie do Sekulskiego. Sekulski traci piłkę. Higgins. Czy Higgins odda strzał? Czy Higgins oddaje strzał? Ach, obok bramki.
Wiecie, czego nam brakuje?
Ależ słaby strzał.
Wiecie, czego nam brakuje?
No.
Analizy golu.
Dobrze.
Mamy dokładną, ekspercką analizę.
<laughs> Spadek formy, proszę państwa. Dariusz, nie wiem, powiem, pasuje do nazwiska Wolski imię Dariusz, ma spadek formy. Dariusz Wolski z numerem 10 prezentuje bardzo słabą formę dzisiaj. Mógłby się bardziej postarać. Dobrze, zobaczmy sobie bramki z tego spotkania. Ach, to jest chyba faul na czerwoną kartkę. Pierwsza bramka w 20 minucie. Albo już druga. Uderza zawodnik. I jak pada? Nie! Bramkarz Wisły Płock, którego nazwiska zapomniałem, broni to! Druga, o, w tym momencie padła bramka. Gradecki, dziękuję bardzo. Gradecki strzela, <laughs> Gradecki, ale błąd był źle ustawiony za bramkarz. Musiał być wyższy, żeby to obronić, więc zbyt słabo urósł.
Dobra, 45 pierwsza minuta. Strzał piątki z odległości. Czy co tu się stanie? Bramkarz broni piękne Paradazo Gradeckiego. W 45 minucie dośrodkowanie, obrona, lecz bramkarz nie mógł już tego obronić. Trzecia bramka dla UCD AFC Dublin. Dobrze, zaczynamy drugą połowę meczu. Wisła Płock stara się chyba strzelić samobuja. Nie wiem, co oni właśnie tam wyczyniają. Mniejsza z tym. Oddali właśnie piłkę do Osrama, a nie Osama. Przepraszam bardzo za...
Osama Bin Laden.
<laughs> Czy to będzie żółty kartonik dla zawodnika Wisły Płock? Zaraz się przekonamy. Tak, dokładnie. Mateusz Szwoch dostał żółtą kartkę.
Mateusz Szpak.
Ale fatalnie wykonany stały fragment gry przez drużynę gospodarzy. Już Śpiączka idzie z kontrą. Śpiączka, co on robił? Oddał właśnie za darmo piłkę. Jak mógł to zrobić?
Co ja właśnie zrobiłem?
Leci Sekulski. Sekulski do Wolskiego. Czy to będzie rzut karny dla drużyny gospodarzy?
<laughs> Nie!
Nie!
Czemu dla drużyny gospodarzy? Czemu mam mieć karnego?
<laughs> Dobrze. UCD, AFC Dublin. O kurczę, nasza pizza już jest gotowa.
Nikogo to nie obchodzi.
Dobrze, pizza będzie zimna, ale wracamy do Państwa już za sekundę.
Podaj.
Kontynuując, Wisła Płock popełniła 5 fauli w tym meczu, to jest o jeden więcej niż drużyna gospodarzy.
Tak?
Kapuadi, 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 ale piękny odbiór zawodnika UCD AFC Dublin.
Chcesz to wyrównać? Chcesz to wyrównać? Uuu, ale
Szymański czyści pięknie zawodnika, prawdziwy polski odbiór. Lecz co się teraz dzieje? Welsh odbiera piłkę. Welsh do Higginsa. Higgins, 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 Higgins do Bara. Bar do Behama. Bar do Behama. Bar, znowu Bar. Higgins, co się dzieje? Higgins, Ankara Higgins, Ankara Higgins, Kara Higgins, Kara Higgins, Kara Higgins. O, Paradazo de Gradecki! Paradazo!
Co się stało?
Nie wiem, mam pojęcia, co właśnie się stało.
Sędzia się zmęczył, nie przerwał grę, już nie ma siły.
Proszę Państwa, dostałem właśnie potwierdzenie z wozu VAR, że był spalony po strzale jakiegoś randoma <laughs> z Dublina. Kontynuując, Bar podaje piłkę do Bishopa. Bishop traci piłkę, lecz Bar ją odzyskuje do Bishopa. Bishop, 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 a Paradazo de Gradecki! Gradecki jest dzisiaj w niewyobrażalnej formie, mimo puszczenia 3 bramek jest najlepszym zawodnikiem Wisły Płock. O mój Boże, ta obrona to jest prawdziwa obrona, której nawet bramkarz Ter Hitler by nie wykonał.
Uuuu.
No. What the fuck?
O, UCD AFC Dublin odebrał piłkę do Bara, Bar, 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 Bar podaje do Norrisa, Norris!
Karny! Karny!
Kradecki broni!
Sędzia Kalasz!
Sędzia mógł dać karny, ale według mnie to była czysta sytuacja. Sędzia zachował się bardzo, bardzo dobrze. Ale UFC ACD Dublin w natarciu. Bishop, Bishop strzela. Bishop, gol! Czwarta bramka w meczu. Strzelają zawodnik z numerem jakimś tam <laughs> Kinsella Bishop w 69 minucie. Wisła Płock w natarciu. Wisła Płock już jest w natarciu. UCD AFC Dublin. Bishop, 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 Keane. Keane podaje do Higginsa. Higgins, Higgins. Gol! The UCD AFC Dublin. Strzelił nie wiem kto. <laughs> Właśnie mamy zmianę w <laughs> drużynie gości. Wszedł ktoś tam i wszedł inny. Dostałem właśnie potwierdzenie, <laughs> że zawodnik z numerem 18 Śpiączka zszedł z boiska, a w jego miejsce z numerem 24 Konar, czy jak się nazywa? Czy Konar może grać tak dobrze jak jego poprzednik Śpiączka? Nie sądzę, ponieważ Śpiączka był najlepszym tym. Dobrze, sędzia powiedział, że jest faul, ale nie dał kartki, ponieważ jest zwykłym cfelem. Szwoch. Szpoch? Szwoch! Szwoch, wow, ale szwoch, nadal szwoch. Podanie! Podanie do Zagórskiego. Czy będzie gol? Czy będzie gol? Och, ale fatalny strzał zawodnika Wisły Płock. Ale fatalny strzał. Tym strzałem to nawet zakopany pies mojego kolegi w ogródku lepiej by strzelił. If you know, you know.
No?
No, no, no. Bishop, Bishop, nadal Bishop, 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 Bishop strzela. Bishop nie trafił w bramkę, ach, ale fatalny strzał zawodnika z numerem chyba 18. Albo nie wiem, jakimś numerem. Dobrze, wynik to nadal 5-0 dla drużyny UCD AFC Dublin. Wisła Płock zaczyna od bramki. Co zrobi Gradecki? Krótkie podanie. Nie, piękny lob do Szwocha. Szwoch. Szwoch znowu traci piłkę, jaki on jest fatalny. Kinsella Bishop, Bishop, Bishop. Bo to był bardzo brzydki faul, z który będzie rzut karny i czerwona kartka, proszę państwa. Zawodnik Steve Kapuadi, ten czarny zawodnik dostaje czerwoną kartkę. Widać, że ma za dużo agresji w sobie.
Majs.
<laughs> Czwoch właśnie zszedł boiska. Rzut wolny dla, przepraszam, nie karny, a wolny z 15-16 metrów. Strzał, nie, podanie, nie, strzał, strzał. Ło! Golazo! Golazo de jakiś zawodnik! Piękna bramka zawodnika z numerem jakimś tam istniejącym. Przepraszam, Higgins w 82 minucie Higgins strzelił bramkę. Piękna bramka, proszę państwa, piękna bramka. Drużyna Wisły Płock w natarciu. Tracą piłkę, ale uważam, że to był faul na czerwoną kartkę. Sędzia popełnił w tym momencie bardzo duży błąd. Kin, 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 nadal Kin, Ankara Kin, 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 traci piłkę, lecz nie Higgins, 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 Higgins! Nie ma bramki, nie ma gola, wybicie zawodnika Wisły Płock. Behan z rzutu rożnego, Behan do Kina. Kin, nie ma bramki. Osam, nie, Kocyla traci piłkę. Norris, Norris z piłką, Norris podaje do Kina, Kin traci piłkę. I znowu z natarciu Wisła Płock. Furman. Furman. Kolar, Kolar, Kolar. Ślizg, ślizg i odebranie piłki. Gospodarze w natarciu. Behan, Behan wrzutka na Higginsa. Higgins. Tłoda, sejwaj, Hradecki. Piękna obrona bramkarza Wisły Płock. Uważam, że powinien zostać zawodnikiem tego meczu. To był spalony, proszę państwa, na 100%. Uważam, że Hradecki powinien dostać ocenę minimum 7-0, ale znając realia FIFA dostanie ocenę 2-0, bo wpuścił 5 bramek, mimo że żadnej z nich nie był w stanie obronić. Oprócz pierwszej, gdzie popełnił błąd, bo się za późno rzucił, proszę państwa. Ale teraz wracając, Higgins w natarciu, Higgins, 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 karny, proszę państwa! Karny i czerwona kartka, trzecia czerwona kartka dla, albo druga, sam już nie wiem, dla drużyny Wisły Płock. Uważam, że to powinna być max żółta, ponieważ Tomasik po prostu się poślizgnął, bo ma za duży rozmiar buta. Dobrze, czy będzie 7-0? Czy będzie 7-0 w 95 minucie meczu? Kini czy Hradecki? Kini czy Hradecki? I Hradecki broni karnego! Piękna parada Hradeckiego, ale proszę państwa, niestety musimy skończyć mecz. Zawodnikiem meczu został Donald Higgins <laughs> z numerem 18. Dziękujemy, proszę państwa, wam wszystkim za oglądanie tego meczu. Nikt nie ogląda, ale mniejsza z tym. I do zobaczenia.